Cześć! Ostatnio była premiera nowego samochodu elektrycznego Lucid Air i ten odcinek w stu procentach poświęcę na ten samochód, ponieważ jest to samochód, który moim zdaniem zmienia zasady gry i zapraszam Was do oglądania. Okej, tutaj mniej wieje. W opisie filmu znajdziecie link do premiery, do kanału Lucida, gdzie możecie zobaczyć to, ten film, który jest naprawdę wciągający. On trwa godzinę dwadzieścia, ale ja kilka razy <laughs> już go oglądałem. E, trzy razy go obejrzałem w całości, a kilka razy później jeszcze go przeglądałem sobie. Naprawdę jest bardzo ciekawy i interesujący. E, Lucid Air jest to marka, która powstała w dwa tysiące siódmym roku i właśnie wtedy rozpoczęły się prace nad, nad samochodem elektrycznym. E, bardzo ważną rzeczą w tym wszystkim jest to, że dyrektorem naczelnym Lucid jest inżynier Peter Rawlinson. Jest to osoba, która zaprojektowała, e, i nadzorowała produkcję tego samochodu, w którym właśnie siedzę, czyli Tesli Model S. E, był głównym inżynierem, e, właśnie przy, przy produkcji. Co prawda nie tego, bo to jest wersja po faceliftingu, no ale wiadomo, że, e, coś z tego zostało. Facelifting głównie zazwyczaj poprawia pewne elementy, no ale, ale całe, całe to nadwozie to wszystko jest praktycznie podobne, więc on miał, e, swój duży wkład właśnie w Model S. Później niestety, niestety odszedł z Tesli, no i, e, dołączył do Lucida, gdzie stworzyli naprawdę coś niesamowitego. Lucida i Teslę łączy nie tylko to, że ta sama osoba nadzoruje produkcję, na-, nadzoruje, e, projektowanie i nadzoruje proces powstawania tego samochodu, ale przede wszystkim mają też podobną wizję. Lucid chce przyspieszyć rozwój samochodów elektrycznych i ułatwić adaptację elektryków, y, a nie konkurować z innymi. I tutaj ta wizja, wiadomo, jest podobna, e, do wizji Elona Muska. Podejrzewam, że mogło się tutaj coś <laughs> skopiować, e, chyba że po prostu faktycznie no, właściciele firmy też chcą to robić dla idei, a nie dla, koniecznie dla jakichś zysków. Nie chcą konkurować i też zapowiadają, że patenty będą otwarte, więc to, to jest też identycznie jak w Tesli, czyli każdy będzie mógł skorzystać z ich rozwiązań, które, do których za chwilę przejdziemy i które są też, e, całkiem inne niż w przypadku nawet Tesli. Gdy oglądałem film, naszła mnie pewna myśl, e, taka, że wszystkie duże koncerny samochodowe, mam wrażenie, ja osobiście, że one walczą o przetrwanie i że starałem się za wszelką cenę jakoś wygrać ten wyścig, y, o samochód elektryczny. Starałem się to robić bardzo chaotycznie, a tutaj przyszedł taki startup jak na początku Tesla, która zabojowała cały rynek, a następnie przychodzi Lucid, który też przynosi wiele ciekawych rozwiązań. I jak to jest, tego, tego nie rozumiem, jak to jest, że tak duże marki, tak duże koncerny nie potrafią zrobić porządnego samochodu elektrycznego, tylko musi przyjść taki game changer, który po prostu wywróci wszystko do góry nogami i zaprezentuje właśnie taki samochód.
Może wy wiecie. Najważniejszymi rzeczami, na których Lucid chciał się skupić, były luksus, komfort i performance. E, wiadomo, te w Tesli brakuje luksusu. Jest fajnie, jest nowocześnie, ale nie jest to samochód luksusowy. Chociażby wykonanie i tak dalej. Tutaj może się wydawać, że jest luksusowy, ale wykonanie nie jest najlepsze. E, w Lucidzie jest to zupełnie inaczej. E, cała załoga Lucida naprawdę bardzo mocno przywiązała wagę do tego, żeby samochód był wykonany bardzo dobrze. E, wszystkie materiały, żeby były starannie dobrane, żeby były dopasowane i żeby były jak najwyższej jakości. To też świadczy, świadczy o wysokiej cenie samochodu, e, o której powiem wam na końcu tego filmu. Ale Lucid nie przyłożył się tylko do jakości wykonania, do wnętrza i, i wyglądu zewnętrznego, ale również przyłożył się do, e, do całej technologii. Mamy dostępne trzy wersje silnikowe, z jednym silnikiem, z dwoma silnikami albo z trzema silnikami. Ta z trzema silnikami jest po prostu kosmos, bo ma ponad tysiąc koni. E, przyspieszenie ma podobne do S-ki, bo ma dwie i siedem dziesiątych sekundy do setki. Tesla S K najnowsza performance ma z-, chyba z tego co kojarzę dwie i pół sekundy, więc to praktycznie to jest niewielka różnica. No i jest to bardzo dużo. Jest to bardzo dużo, ale tysiąc koni, e, jeszcze przy tak malutkich silnikach, które teraz możecie zobaczyć, silniki są bardzo małe i lekkie, a jednocześnie mają wysoką wydajność. E, porównując do konkurencji, e, tutaj akurat, e, Lucid, e, nazwał różne <laughs> marki amerykańska, niemiecka i tak dalej, więc bardzo łatwo można się domyślić, że to są, e, Audi, Porsche, Volkswagen chyba i Tesla. I zobaczcie, jak dobry stosunek ma Lucid, e, masy do wydajności. E, I te silniki są naprawdę bardzo małe i bardzo lekkie, co pozwala na zwiększenie przestrzeni w samochodzie. Przestrzeń została maksymalnie zwiększona, maksymalnie wykorzystana. Ciekawe jest też wcięcie w baterii, e, które zwiększa nam ilość miejsca na nogi z tyłu. E, Tesla akurat ma bardzo prostą, no tak naprawdę prostą, płaską baterię, nie ma wcięć, a tam nawet pomyśleli o takich detalach. Lucid ma największy na świecie bagażnik z przodu, czyli tak zwany frunk. I ma aż dwieście dwa litry, gdzie Tesla ma sześćdziesiąt osiem litrów. I zobaczcie, jak tutaj fajnie Lucid porównał, e, bagażniki różnych marek, e, i okazuje się, że Lucid ma większy bagażnik niż Tesla, Audi, Porsche i chyba i, i jeszcze jedno auto, e, razem wzięte. To jest, to jest naprawdę olbrzymia przestrzeń i, no i to jest, y, pewne ogłoszone, że to jest największy bagażnik na świecie. Inżynierowie Lucida twierdzą, że samochód elektryczny ma pięć kluczowych elementów. To jest bateria, silniki, układ przeniesienia napędu, inwerter i oprogramowanie. I tu się zgodzę i tutaj znowu chciałbym wrócić do innych wielkich koncernów, które mam wrażenie, że zapominają o tych rzeczach i za wszelką cenę próbują stworzyć samochód elektryczny, nie przykładając tak dużej wagi do właśnie tych, najwa-, tych najważniejszych pięciu parametrów. E, I u-, tutaj uważam, że oni powinni bardziej się skupić na tym i przede wszystkim powinny zacząć tworzyć samochody od podstaw, e, elektryczne, a nie konwersję, ponieważ konwersja jest według mnie z góry skazana na Na porażkę, może, może nie tyle na porażkę, co na, na, na to, że to nie będzie dobry samochód i będzie to zazwyczaj samochód miejski, bo baterii dużej nie włożymy, będzie słaby zasięg i tak dalej. Lucid, tworząc swoją technologię, Lucid testował swoją technologię w samochodach wyścigowych. I to jest też bardzo ważne, ponieważ później udało im się, prawdopodobnie, nie wiem, jeszcze nie jeździłem, ale prawdopodobnie udało im się, e, tak jak tutaj widzicie, przełożyć, e, cały ten, cały ten, całą, całą tą technologię do samochodu, e, jakim jest Lucid Air. Bateria tutaj też jest game changerem, dlatego tak na początku powiedziałem o tym samochodzie, ponieważ jest to chyba w tym momencie największa bateria, e, stosowana w samochodach elektrycznych. Co prawda ten samochód jeszcze nie jest w seryjnej produkcji, ale za, za niedługo będzie, więc można powiedzieć, że jest to największa bateria, która ma aż sto trzynaście kilowatogodzin. Niestety Lucid nie powiedział, czy to jest bateria, czy to jest pojemność użytkowa, czy nie, ale nawet jak to nie jest użytkowa, to i tak będzie to bardzo dobry wynik. Jeszcze biorąc pod uwagę to, że, e, Lucid zapowiada, że, e, silniki są o ponad piętnaście procent bardziej wydajne niż konkurencja, czyli w tym przypadku tutaj wiadomo, że chodzi o Teslę, no to zasięg, który zapowiadają, myślę, że będzie, my-, myślę, że będzie do zrobienia. E, zasięg, który Lucid, y, tutaj zapowiada, to jest osiemset dziesięć kilometrów według normy E P A, czyli realnie podejrzewam, że to będzie siedemset, może niecałe siedemset kilometrów przy takiej normalnej, szybkiej, dynamicznej jeździe. Nie mówię tutaj o jeździe dziewięćdziesiąt na godzinę, tylko o jeździe sto dwadzieścia, sto czterdzieści. Wyobraźcie sobie jechać sto pięćdziesiąt na godzinę na przykład i zrobić sześćset kilometrów tak na luzie? To, to jest właśnie to. Dodatkowo instalacja, która pracuje z napięciem dziewięćset dwadzieścia cztery wolty, e, pozwala na ładowanie z rekordową mocą trzysta kilowatów. I to jest też najwyższa aktualnie moc, tylko że tutaj też znowu trzeba, e, przypomnieć, że to nie jest samochód jeszcze seryjnie produkowany. Porsche Taycan może ładować się z mocą, e, około dwieście siedemdziesiąt kilowatów, a tutaj mamy trzysta. I zobaczcie, w tym momencie jak mało jest stacji ładowania, które dadzą tak dużą moc, ale wiadomo, że infrastruktura cały czas się rozwija i w całym, na całym świecie coraz więcej powstaje takich stacji ładowania, które będą mogły taką mocą ładować samochody elektryczne. Ciekawostka, to też się wydaje być trochę skopiowane z Tesli. Lucid Air będzie kosz-, y, korzystał z infrastruktury Electrify America i będzie korzystał, y, z tej infrastruktury przez trzy lata za darmo. Każdy użytkownik, który kupi samochód, będzie miał trzy lata darmowego ładowania. No i tutaj też brzmi to podobnie jak na początku Tesla robiła. Tyle, że Tesla miała swoją własną infrastrukturę ładowania, e, którą sama budowała i, i cały czas rozszerzała. I miała dożywotnie darmowe ładowanie, a nie trzy lata. Kolejna innowacyjna sprawa, Vehicle to Grid, czyli, e, wykorzystanie samochodu jako magazyn energii. Samochód będzie mógł nie tylko przyjmować energię, ale będzie mógł również ją oddawać. No i prawda, co prawda są, e, samochody, które już to robią, jak na przykład Nissany, które obsługują, e, złącza CHAdeMO, które pozwalają na przesył energii dwukierunkowy, Ale nie mają czegoś takiego jak ma Lucid, czyli możliwość ładowania samochodu samochodem. Czyli wyobraźcie sobie sytuację, że się samochód rozładuje, podjeżdża wtedy drugi Lucid, podłączają się jednym przewodem, no i jeden ładuje, oddaje energię do drugiego. To jest też bardzo fajne, bardzo przyszłościowe i nie wiem, czemu tego nie, nie pomyślano o tym od razu i czemu tego nie zro-, zastosowano od razu. Wiadomo, że standard C C S ma swoje ograniczenia i tak dalej, samochody zazwyczaj mogą tylko przyjmować energię, ale to też pokazuje, jaki potencjał drzemie w samochodach elektrycznych. Że to, że możemy zabezpieczyć się energetycznie, gdy nie wiem, będzie przerwa w dostawie prądu, e, czy naprawdę nam się rozładuje samochód, to wtedy możemy faktycznie ładować się z samochodu albo mieć taki mobilny magazyn energii, który będzie mógł wszędzie pojechać i dostarczyć prądu. Na przykład na jakieś eventy, zamiast wynajmować agregatów, e, na przykład gdzieś w plenerze będzie można podłączyć się do takiego samochodu. Jest naprawdę mnóstwo zastosowań i otwiera to nowe gałęzie biznesu i zobaczymy, jak to się fajnie roz-, będzie rozwijać. Prędkość maksymalna dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, pięć gwiazdek w kategorii bezpieczeństwa i tutaj to nie powinno nikogo dziwić, bo elektryki są zazwyczaj bardzo bezpieczne przez to, że mają akumulator w podłodze, przez to, że są ciężkie. E, no i tak jak Tesla, też wszystkie samochody mają maksymalną ocenę w kategorii bezpieczeństwa, więc to już jest tak jakby standard. Lucid zapowiada, że będzie miał również aktualizacje, które będą działały na podobnej zasadzie jak Tesla. Znaczy oni tego nie powiedzieli, to, to ja mówię. I faktycznie cały system wygląda bardzo intuicyjnie i jest to, e, pierwszy samochód poza Teslą, który, który faktycznie tak na pierwszy rzut oka wydaje się, że no, można by to wszystko ogarnąć. I naprawdę mam wrażenie, że Lucid bardzo mocno skopiował z Tesli. Chociaż tutaj też nie można mówić o kopiowaniu, ponieważ no, to jest jakiś nowy standard, który zaczyna być normą. To, że mamy taki system, interfejs jak w telefonie, to tak samo jak mamy Androida i iPhone'a, e, no to też mamy podobne, podobnie wszystko i to wszystko tak zmierza właśnie w tym kierunku, żeby było intuicyjne i łatwe dla użytkownika. E, więc ten system cały bardzo, bardzo przyjemnie wygląda. E, ciekawe są zegary, które cały ekran w rozdzielczości pięć K, e, tutaj za kierownicą, który, e, który jest podobny do Porsche, takie pierwsze moje skojarzenie. Pracownicy Lucida sami powiedzieli, że tutaj nie chodzi o to, żeby prześcigać się, kto będzie miał większy ekran, tylko żeby te ekrany były jak najbardziej przyjazne dla użytkownika. I z tego, co widzę, jest to przyjazne, można sobie tam przesuwać różne aplikacje, to wszystko na filmie doskonale widać, więc jeżeli macie, e, macie możliwość, to obejrzyjcie to, bo naprawdę warto. Lucid wykorzystuje też kamerę, która rozpoznaje twarz. Też ciekawy system zabezpieczenia. Dodatkowo też można wykorzystać to, pewnie Lucid to wykorzysta, e, w kwestiach bezpieczeństwa, czyli gdy zaśniemy, kamera wykryje, że mamy zamknięte oczy, no to wtedy może odpowiednio zareagować. E, Tesla też ma, e, w modele trzy też mają kamerę z przodu. E, podejrzewam, że też jest możliwość, e, spoglądania na kierowcę, chociaż kiedyś pojawiło się wideo czy zdjęcie z tej kamery w środku i się okazało, że ona tak nie do końca obejmuje e, szerokokątnie cały, cały przód i bardziej jest skierowana do tyłu, ale zobaczymy, jak będzie w nowych samochodach. Lucid planuje start produkcji na wiosnę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i wtedy też prawdopodobnie pojawią się pierwsze dostawy. Cena. Jeżeli chodzi o cenę, to tutaj mamy, mogę to porównać i do Porsche, i do Tesli, ponieważ najtaj-, najtańsza wersja Lucid, Lucida Air będzie kosztowała około osiemdziesiąt tysięcy dolarów, czyli to jest podobnie do modelu S, to jest około czterysta tysięcy złotych, a najdroższa wersja będzie kosztowała ponad osiemset tysięcy złotych i tutaj już możemy porównać to do wyższej opcji Taycana. E, więc tutaj mamy bardzo duży rozstrzał między samochodami. E, ciekawe, jaka będzie różnica faktycznie w jeździe wersją najtańszą, a tą wersją najdroższą, bo to jest jednak czterysta tysięcy różnicy. To jest bardzo dużo. Lucid pokazał również urywki Lucida o nazwie Gravity. Nie wiadomo, e, co z tym w przyszłości będzie. Dosyć krótkie to były takie przebitki. Pewnie kolejny model, który będzie po chwili produkowany, ale to na razie zostańmy przy Lucidzie Air i zobaczmy, co z tego będzie. Ja naprawdę mocno kibicuję, bo to jest kolejna marka, która, y, która robi coś nowego, która wprowadza jakieś innowacje i która faktycznie może przyczynić się do szybszego rozwoju elektromobilności. Uważam, że samochody elektryczne, y, z takim zasięgiem i z takim interfejsem i z taką technologią mogą wyw-, wywrzeć pozytywne wrażenie na odbiorcach i nie, nie, nie będą zniechęcać. Mam wielką obawę przed Volkswagenem I D trzy, przez to, że wiem, że to jest niedoskonały samochód, miałem okazję siedzieć, za tydzień będę miał okazję nim jeździć i mam wrażenie, że użytkownicy mogą się zrazić przez to, że jest to samochód elektryczny nowy, jest niedopracowany i za chwilę zacznie się narzekanie, jakie te elektryki są niedobre. To jest taka moja myśl. Może nie powinienem tego mówić na głos, a zresztą będę szczery. Więc, y, to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce. Cześć.